I tak naprawdę uczmy nasze dzieci dystansu do siebie, uczmy śmiać się z siebie, uczmy empatii, pomagania bezinteresownego. Zobaczcie, jakie to są trudne tematy dla naszych dzieci. No, nie każde dziecko w dzisiejszym świecie potrafi ustąpić starszej pani no, miejsca w tramwaju na przykład, nie? Także też przykład idzie z góry, dawajmy dobry przykład jako rodzice i rozmawiajmy. No, rozmawiajmy. Pamiętajcie, że rozmową dużo możemy zyskać. I jeżeli dzieciak jest zamknięty w sobie i nie chce z nami gadać, to okej, to nie naciskamy. My dajemy mu przestrzeń i dajemy mu możliwość otworzenia się.